I tak jak większość walk wygrywał, był niepokonany, walczył, on nakładał swój styl walki i myślę, że to mu tak naprawdę pomoże. Tak jak powiedziałem, no jest to silny człowiek, bardzo zdeterminowany, dlatego jest to jego wielki dzień. Na ten dzień czekał całe swoje życie, całą swoją karierę. Ja mu życzę z całego serca, żeby zdobył mistrzostwo.
A nie przeszkodzi mu.
A co jeśli przegra? Jeżeli do takiej sytuacji by oczywiście doszło, to nic to moim zdaniem nie zmienia. Dalej jest wspaniałym bokserem, dalej jest niesamowitym człowiekiem i myślę, że jeżeli dostanie szansę rewanżu, to poprawi swoje błędy i podejdzie do walki jeszcze lepiej przygotowany.
Marcin, mówi się, że wiara czyni cuda, tak naprawdę. No w tym przypadku absolutnie myślę, że to, że Tomek nie jest faworytem, że startuje jak gdyby z tego pozycji, który będzie zdobywał. Dzięki temu może będzie mu łatwiej, czy tutaj raczej nie ma?
Myślę, że będzie mu łatwiej, z tego względu, że właśnie no, nie jest faworytem, na nim nie ma żadnej presji. Jeżeli on na siebie tej presji nie nałoży, to myślę, że powinno być wszystko dobrze. On jest bardzo silny psychicznie, bardzo dobry technicznie, dlatego liczę na to, że wygra, zdobędzie mistrzostwo.
Mówi pan, że Tomek wygra po 12 rundach, czy może się zdarzyć knockout?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Z tego, co rozmawiałem z tatą i z bratem, ponieważ no wiadomo, oni mają większą wiedzę na ten temat. Ten knockout może być bardzo ciężki, ponieważ Kliczko jest bardzo twardy również, ale liczymy oczywiście, jeżeli byłby knockout, to już chyba byłoby to takie największe spełnienie marzeń dla Tomka. Dlatego, tak jak z nim rozmawiałem, ma zdrowie, czuje się bardzo dobrze, do tego jutro będzie pasjonujące spotkanie.